Cześć widzowie, ja jestem Michał, a to jest kanał Cyna i Ołów. Witam w kolejnym odcinku mojego barokowego podcastu, za który regularnie dostaję łomot w komentarzach, że przedłużam, brnę w dygresję, żuję szmaty i różne takie inne. Postaram się, żeby tym razem było krócej, ale nie obiecuję, że efekt będzie natychmiastowy. O czym dzisiaj sprawa? Otóż przeczytałem sobie na stronie u mecenasa Andrzeja Turczyna, znanego powszechnie w środowisku jako Trybun, artykuł dotyczący nowelizacji tak zwanej ustawy koncesyjnej, czyli ustawy o działalności gospodarczej dotyczącej wytwarzania i obrotu bronią, amunicją i przedmiotami o przeznaczeniu wojskowym. I ta nowelizacja, mówiąc krótko, może wedle autora tego artykułu nieść ze sobą zagrożenia w postaci takiej, że jeżeli posiadacie łuskę artyleryjską, czyli cokolwiek, co ma więcej niż 20 mm średnicy, no to możecie być narażeni na odpowiedzialność karną do 8 lat więzienia. Skąd się wzięła ta teza? Otóż zanim o tym powiem, to najpierw słowo tła dla mniej zorientowanych. Otóż regulacje dotyczące broni, amunicji i technologii wojskowej mają w Polsce źródło w dwóch zasadniczych aktach prawnych. To jest ustawa o broni i amunicji i druga, wspomniana już przeze mnie, tak zwana ustawa koncesyjna. Problem polega na tym, że te dwa akty prawne są w części, powiedzmy, regulują podobne kwestie i są ze sobą, jakby to powiedzieć, niespójne. I teraz to, co dostrzegł Trybun, to jest ta nowelizacja, która dzieje się niejako w tle tej głośno omawianej nowelizacji ustawy o broni i amunicji, ponieważ o nowelce ustawy koncesyjnej w tak zwanym środowisku mówi się bardzo niewiele. Ta nowelizacja stała się już faktem. Te przepisy zaczną obowiązywać za niecały tydzień. I teraz, jak ja to widzę, co dla nas, dla strzelców, kolekcjonerów, miłośników militariów, jakie może mieć to konsekwencje? Otóż wszystko zależy od tego, skąd weźmiemy definicję tego, czym jest amunicja, ponieważ ta nowelizacja wprowadza taką nowość, że Pozbawione materiału wybuchowego czy inicjującego łuski amunicji artyleryjskiej traktowane są jak amunicja. Czyli w związku z tym ustawa koncesyjna zabrania osobom bez posiadania odpowiednich koncesji obrotu i wytwarzania tego typu elementów. Tam w dokumencie druku sejmowego, w którym ja sobie weryfikowałem część tych tez, jest bardzo ciekawa sekcja dotycząca uwag i komentarzy zgłoszonych do ustawy wraz z odpowiedziami. Ciekawa jest argumentacja w ogóle wprowadzenia tego typu modyfikacji, dlatego że ustawodawca twierdzi, no przede wszystkim zasadniczy cel tej nowelizacji miało być oczywiście ujednolicenie naszych krajowych przepisów z przepisami unijnymi. Szkopuł polega jednak na tym, że przepisy unijne nic nie mówią o regulacji łusek, korpusów i jakichś tam podobnych historii. Natomiast w uzasadnieniu napisano, że są to przedmioty produkowane na potrzeby wojskowe i że one muszą być produkowane z zastosowaniem określonych norm, więc ja rozumiem, że ta nowelizacja ma chronić Wojsko Polskie przed tym, że Kowalski w garażu na tokarce zrobi sobie łuskę do pocisku artyleryjskiego i sprzeda ją w wojsku, a ona nie będzie miała odpowiednich norm i standardów. No tak to ja, proszę Państwa, rozumiem. Czyli jednym słowem zupełna fikcja, ale wróćmy do samej istoty materii, czyli uznania łuski za amunicję, łuski artyleryjskiej za amunicję. Otóż Trybun wysnuł tezę, że pójdziemy za to na 8 lat do pierdla. Ja prawdę mówiąc nie jestem przekonany, czy to jest, słuchajcie, prawidłowa interpretacja, dlatego że no pytanie brzmi, jeżeli prokurator, służby policyjne nagle okaże się, że zaczną wyrażać tutaj gorliwość i podejmować działania, żeby u ludzi ujawniać tego typu przedmioty i kierować sprawy do prokuratury celem oskarżenia takich osób o posiadanie amunicji, no to pytanie brzmi, skąd prokurator, formułując zarzuty, weźmie definicję tego, czym jest amunicja? Czy tę amunicję zdefiniuje na podstawie tego, co jest w ubojce, czyli że jest to amunicja do broni strzeleckiej, no i dalej jest doprecyzowane, że taka amunicja to jest nie tylko sama amunicja, ale również do niej komponenty, czyli spłonki, materiał miotający i tak dalej. No to jest wszystko w miarę oczywiste w obecnym stanie prawnym.
Czy też być może prokurator posłuży się definicją, która jest w ustawie koncesyjnej, w której ta definicja amunicji jest znacząco rozszerzona. Czy też być może opcja trzecia, prokurator na przykład zasięgnie opinii biegłego w zakresie tego, czy ujawniony przedmiot, czyli na przykład czy taka łuska jest faktycznie amunicją, czy nią nie jest. I teraz, jeżeli biegły w opracowywaniu swojej opinii podeprze się ustawą koncesyjną, no to wtedy okazuje się, że mamy materiał na zarzuty i akt oskarżenia, a jeżeli podeprze się ubojką, no to okaże się, że sprawa to jest tak zwany BCP, czyli do umorzenia. Więc ja nie mam stuprocentowej pewności, jak będzie, czy ludzie będą wsadzani z artykułu 263 paragraf 2, czyli posiadanie amunicji bez odpowiedniego zezwolenia, do więzienia za posiadanie takich łusek. Na pewno jakby co do tego mam pewność, że handel przez osoby nieposiadające koncesji, czyli na przykład osoby prywatne na OLX-ie czy Allegro sprzedające łuski, nie wiem, od amunicji artyleryjskiej, czy od 20-milimetrowego działka Wulkan, które jest w F-16 na przykład i w wielu innych zachodnich konstrukcjach lotniczych stosowane, no to na pewno oni tego typu rzeczami już nie będą mogli obracać i na pewno z zainteresowaniem będę śledził, czy te aukcje przetrwały ten moment wejścia tej ustawy w życie, bo to jest jeszcze 6 dni od momentu, kiedy nagrywam dla Was ten materiał. Także bardzo mnie to ciekawi. Ustawodawca w komentarzach zarzeka się, że absolutnie to nie ma na celu ścigania kolekcjonerów, czy muzealników, czy historyków, którzy chcieliby takie przedmioty kolekcjonować. Natomiast jak to pokazuje rzeczywistość w naszym smutnym kraju, że może się okazać zupełnie inaczej, jeżeli się okaże, że prokuratura i policja będą chciały się wykazać w cudzysłowie na tych sprawach i zrobić wynik, no to jakieś tam uzasadnienie, nawet nie uzasadnienie, tylko takie tłumaczenie, które nie jest częścią uzasadnienia do nowelizacji, może być nic nie warte. Także ja ostrożnie będę się przyglądał temu, co się dzieje. Jeżeli ktoś ma ochotę kupić sobie łuskę od armaty czołgowej albo łuski do wulkana, to lepiej niech to zrobi w przeciągu najbliższych paru dni, no bo potem może się to okazać trudne lub nielegalne. Tyle mojego komentarza na temat nowelizacji do ustawy koncesyjnej. Do usłyszenia, cześć.